Cześć. Z okazji tego, że nie tak dawno, bo 26 maja minęło 19 lat, odkąd auta Pixara zagościły na kinach, głównie kinach amerykańskich. No to postanowiłem się z wami czymś podzielić, taką jakby moją historią z tą franczyzą. No bo to chyba wiadomo jest od kilku ładnych dekad, że chłopaki zawsze są tymi, którzy właśnie wolą jakieś tam wyścigówki, samochodziki i tak dalej, tam dla dziewczynek to bardziej jakieś takie domki dla lalek, no. Takie stereotypy oczywiście, no były, są, a czy będą, no akurat się kurczą takie stereotypy, ale mniejsza o to. Akurat się właśnie podzielić taką jakby moją trochę kolekcją związaną z tą franczyzą. Czyta się, żeby kalendarz na 11 rok. Z pierwszej części, przy czym pamiętam, że dwójka wyszła chyba gdzieś na wakacje w 11. To jest oczywiście kalendarz z części drugiej na rok właśnie 2012. A jakiś taki pojemnik, w którym pewnie jakieś karty chyba trzymam z tego, co kojarzę. I kubeczek z aut trójki. No, dobra. Jeszcze jest jedna rzecz, jest jakaś oto taka poduszka, kurczę. Dobrze, no, mogę tego nie nagrywać. Góra, dół. No i co? No to lecimy z kalendarzem pierwszym. No, tutaj nie wiem, czemu sobie robiłem takie różne czerwone, dziwne, głupie kropki. No, młody wtedy byłem, ile miałem? Z 7, kurczę, 8 lat miałem, no to no, robiłem jakieś głupoty. Tutaj jeszcze ten, taki byli chyba tunerzy, czy nie tunerzy, ci co tego Mańka uśpili, że właśnie Zygzak potem wjechał na drogę i ten to, pamiętam chyba ten zielony to wzorowany chyba na Eclipse albo na Lancerze, ten chyba jest wzorowany na Nissanie Sylvii. Tutaj mamy Kamasza. O kurczę, tutaj w 11 roku też ciekawie była majówka. Bo pan król na Plymouth Superbird tutaj chyba był chyba jedyny z tych tunerów, który nie był importowany, no bo zwykle tuner się robiło z importów, a ten ziomek to akurat dosyć ciekawe, bo jak byłem mały, myślałem, że to był Golf piątka, a okazało się, że to jakieś japońskie auto firmy Scion, czy japońskie, czy koreańskie raczej chyba, Scion są koreańskie. Mało znana firma w Polsce, ale no jakoś jest. Też ciekawy przypadek, bo akurat Hummer to podobno miała być parodia Arniego, tak, tego Arniego, co grał Terminatora, podobno Arnie jest nadal wielkim fanem Hummerów. Tej Maniek, czy też oryginalnej wersji Mac, Sally i Wingo, ten drugi to właśnie Wingo na Eclipse, z tego co kojarzę.
No i dobra, tutaj kalendarz z części pierwszej. Mam nadzieję, że wszystko było dobrze widać, bo tak trochę kontroli nad tym nie mam. Tak się trochę bawię kamerą. I kalendarz części drugiej. I tutaj też trochę kontrowersyjna opinia. Otóż druga część bardzo mi się podobała. Jakoś tak powiem, za dużo nie trzeba było tam. Potem dopiero się dowiedział, że ten film jest uznany za kloc, bo mało jest w nim wyścigów, bo za dużo jest jakichś tam szpiegów, że za dużo złomka, że złomek to bardziej taka postać komiczna, a nie postać główna. No, dobra. Jeszcze co mi się tak bardzo podoba w drugiej części, że prawie większość aut jest właśnie z tych krajów. Na przykład tutaj był ten wątek Grand Prix, no dobra. Czyli tutaj parodia Jamesa Bonda, to jest parodia tych wszystkich dziewczyn Bonda, która jest, tego pamiętam, chyba na jakimś Jaguarze wzorowana, czy coś takiego. Tutaj właśnie mamy Raula Farafurę, czy też oryginalnie Raula Karula, który to jest bazowany na Citroenie C4, którym jeździł Sebastian Loeb. Tu Nigel Spider, czy też Girthy, to jest akurat Aston Martin DB9, z tego co kojarzę, właśnie na zielono, bo taka też historyjka, trochę niekoniecznie związana z uniwersum aut, ale każde auto dawno temu miało swój kolor, akurat chociażby Anglicy mieli zieleń, czy też chociażby Włosi mieli czerwień. Tutaj już to do czy też w polskiej wersji już taka kita, to jest jakaś Mazda chyba, jakaś ta 420 ileś, no akurat taki hypercar, wiadomo, to mamy jeszcze Luigiego. Francesco, czyli akurat nie wiem, główny rywal z Zaka, ktoś, kto miał być zamiast Marka Maruchy, tyle, że no jest zdecydowanie mniej denerwujący. No przede wszystkim nie próbował wymienić innych aut, budując na nich jakby uszczerbek na szybkości, chociażby Francesco jest tylko taka typowa F1, jest jakiś ten chyba profesor tych rzęchów, czy jakoś tak, chyba na jakimś takim starym aucie niemieckim, chyba Janus Zündapp, czy jakoś tak. Tutaj mamy wyścigówkę amerykańską, która jest po prostu fajna jest jego jakby nazwa, ponieważ nawiązuje ona do Jeffa Gordona, amerykańskiego kierowcy NASCAR, oraz też no, do modelu no, Chevrolet Corvette. Mamy też Zomka, czyli jakby powiedzieć główną postać tej całej drugiej części. Maxa Schnella, co ciekawe, w niemieckiej wersji jego głosu użyczał Sebastian Vettel i to jest jakaś BM, znaczy BM albo jakieś Audi, ponieważ no tak. No i oczywiście na końcu zygzak. Właśnie to mi się bardzo podoba, już tam większość aut jest z, że tak powiem, z krajów ośrodnych. Przy czym potem przyszła trójka i dostaliśmy tą oto, jak ona jest, to się tą żółtą chyba Cruz się nazywała, czy jakoś tak.
I otóż właśnie jakim jest ona autem. Podobno jest ona hybrydą jakiegoś Ferrari i Nissana 370Z, ale po nazwie wnioskuję, że raczej ma korzenie meksykańskie i no nie jestem pewny, czy Nissan lub Ferrari mają jakąś tam swoją fabrykę. Zresztą Ferrari chyba nie lubi, jak się ich furki modyfikuje, dlatego też chociażby do NFS-ów tak często nie. Tak, kubeczek jeszcze jest z roku 17. Akurat na dwójce też byłem, ale wtedy byłem chyba zbyt młody, żeby jeszcze kubeczki kolekcjonować. To chyba nawet nie wziąłem wtedy popcornu. Czy coś? Tutaj też takie pudełeczko, chyba się tu karty jakieś. Aj, nie chce się otworzyć. Trudno. Właśnie zygzak i tych dwóch tunerów. No i też poduszka z psem też no, z Zygzakiem, Sali, Złomkiem i doktorem Hudsonem. I też pamiętam, że jak była druga, że miałem takie jedno wielkie no kurde, gdzie jest doktor Hudson? A okazało się po prostu, no wtedy jeszcze go nie wiedziałem w tym 15 roku, że Paul Newman, który podkładał głos pod właśnie doktora Hudsona, zmienił miejsce zamieszkania jakieś 3 lata przed akcją, znaczy przed premierą drugiej części i Pixar zamiast po prostu no, próbować jakiegoś następcę, to po prostu usunął wójta, co no fani no nie odebrali chyba tego zbyt przyjemnie. Nie wiem, czy to był jeden z tych czynników, no może i był, może i nie był. Ale no co tam mogę jeszcze wam powiedzieć? No, Bójdy na resorach też się oglądało. Nawet fajne, fajnie, bo coś tak patrzyło się na Disney Exita gdzieś w 2008 czy 2009 roku. Bardzo przyjemne to było. Akurat Auta w trasie też ostatnio miałem przyjemność oglądać, akurat na YouTubie, na kanale Disney Junior to jest i wcale nie trzeba mieć Disney Plus, co jest co najmniej śmieszne, że trzeba mieć Disney Plus, tam płacić 30 zł miesiąc, czy też nawet więcej. Znaczy po prostu jedynie wejść sobie na kanał Disney Junior Polska i macie. A propos aut w trasie i a propos postaci Złomka, który to jest chyba moją ulubioną postacią w całej franczyzie, no trochę smutno mi się zrobiło, jak dowiedziałem się w tym 17 roku, że Witold Pyrkosz zmarł. No jakbym patrzeć, to głównie on był przyczyną tego, dla której tak bardzo polubiłem Złomka, w ogóle w pierwszej części i potem. Ale no cóż, zastąpienie go Marianem Opanią, no jest nawet fajnie, brzmi to jak ten jego jakby angielski voice actor, który przy okazji ma taki silny akcent, taki południowo USA, taki Texas, taki mocny Texas, chyba nazywa gościu Larry Cable Guy, czy coś takiego. I to może sobie go popatrzeć. Nawet spoko facet. No i co? I to by było chyba na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki jakby trochę vlog z autami. Piszcie w komentarzach, jakie Wy macie wspomnienia z tą franczyzą i przede wszystkim, czy Zygzak miał ubezpieczenie na samochód, czy na życie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.